W swojej galerii, w galerii swojej szkoły goszczę dwójkę najwybitniejszych artystów polskich odnoszących sukcesy na świecie. Jest to Eugeniusz Minciel, którego zaliczam do klasyki polskiego malarstwa ekspresyjnego, wystawiający swoje prace głównie w muzeach narodowych, oraz Urszula Wilk, artystka odnosząca sukcesy na całym świecie. Kilka dni temu wygrała największe biennale Watercolor w Shenzhen w Chinach. Pokonała kilkanaście tysięcy konkurentów i zdobyła Grand Prix. Są to artyści wybitni, tym bardziej się cieszę, że goszczą w naszej galerii. Swoje prace pokaże również Katarzyna Kuca, jedna z najlepszych absolwentek mojej szkoły zeszłego roku, wygrywająca co rusz jakiś konkurs modowy, oraz wystąpi Adam Grzelak swoim niepokojącym performancem muzycznym.
Naprawdę bardzo serdecznie dziękujemy za zaproszenie. Dawno nie byliśmy w Łodzi. Ja byłam ostatnio podczas dyplomów 86.
Tak, nie mamy Muzeum Narodowego, żeby było gdzie się wystawiać.
Ale naprawdę z dużą przyjemnością przyjechaliśmy tutaj i witamy wszystkich serdecznie. Kasiu, proszę.
Tutaj prezentuję kolekcję pod tytułem Planetopia, która jest inspirowana strukturalną budową naszej Ziemi i poprzez połączenie właśnie takich materiałów jak ta folia PCV i susz roślinny chciałam pokazać tą kruchość i taką przemijalność naszej planety i podkreślić właśnie ten degradacyjny wpływ człowieka. I to, jak coraz częściej wszyscy przestrzenie wokół nas przybierają taką formę plastiku.
Kina, tak?
Chcieliśmy w ogóle tak ogólnie podziękować głównemu pomysłodawcy Piotrowi, który wystąpił z taką jakby niecodzienną propozycją, żeby zmiksować te wszystkie nasze obrazki jakby w jedną całość i wydaje mi się, że ja jestem bardzo zaskoczony w ogóle, że to wszystko jakoś tak funkcjonuje fajnie.
Każdy chce być kimś, ale nikt nie chce być sobą. Na pocieszenie stać chociaż obok szarych mas, samych nas na końcu, skoro od początku goni czas, a wiadome jest na bank, że przedstawienie musi trwać, no bo trzeba być za wysoko, żeby nie mogli wieszać psów, ale mogli sobie zawieszać oko.
Jest wizerunek, ale jest chujowo, bo miga mi, miga mi, miga, miga mi jak strobo. Zdjęcia z dzieckiem ojca z ciebie nie zrobią brzdąca, nie widziałeś od miesiąca, skoro byłeś logo live. Przecież nie pokażesz się jak flash, nie wypada podpadać swoim twarzowym bogom, oto lans podwórkowych gwiazd. Pewnie jak ogarniesz, wstawisz nowe foto, bo o to akurat dbasz. Tylko dzieciak, widząc twoją twarz, nie napisze super tata, a spyta kto to, co to za pan. Musisz być dobry, musisz być zły, musisz przeżyć albo zakryć swe kły. Musisz robić dobrą minę do złej gry, musisz, bo inaczej jak przykryjesz swój syf.
Bo człowiek tak naprawdę w sztuce szuka ukojenia, bo tak naprawdę ból, rozpacz, nieszczęście mamy na co dzień. A sztuka jest czymś, co pozwala nam znaleźć jakiś dystans, poczuć się ważnym, poczuć się człowiekiem, a nie tylko taką zrozpaczoną istotą. I właśnie sztuka, taka jaką robi Adam, jest czymś takim, co daje ten spokój. Mimo może musiał tyle przeżyć, żeby ten spokój dawać innym. Uważam, że to jest artysta wielki. Tak jak Minciel i Urszula Wilk, są artyści wielcy. Ja przy nich odnajduję spokój, nie wiem jak wy, ale uważam, że to jest ważne dzisiaj.
Musisz być dobry, musisz być zły, musisz przeżyć albo zakryć swe kły. Musisz robić dobrą minę do złej gry, musisz, bo inaczej jak przykryjesz swój syf. Musisz być dobry, musisz być zły, musisz przeżyć albo zakryć swe kły. Musisz robić dobrą minę do złej gry, musisz, bo inaczej jak do ludzi masz wyjść. Musisz, musisz, musisz.